Siemaneczko ludzie, z tej strony Miki i wyjeżdżamy właśnie na drogę asfaltową. I z racji tego, że wyjechaliśmy sobie na asfaltówkę, to co możemy robić? No będziemy nawozy siać, o, na asfalcie. Nie no, a tak zupełnie poważnie, no to witam was tak naprawdę w pierwszym vlogu tak ode mnie z wiosny. Cześć. Troszkę już w sumie na tą pierwszą dawkę, no się to opóźniało wszystko, jest późno już, bo mamy 14 marca. Pierwsze nawozy gdzieś wyjechałem w granicach tak początku marca, ale wszystko się ciągnie z racji pogody. Na szczęście pada, dużo ostatnio pada, więc to jest jak najbardziej na plus. Ale przez to, że pada, no to wiadomo, no z tymi nawozami no trochę trzeba się wstrzymać, bo no jednak no nie będę w błoto siał po pierwsze, a po drugie na rośliny mokre też raczej bym nie chciał tego przypalić. Chociaż z drugiej strony saletrosan 26 nie powinien tam szkody zrobić, ale lepiej sobie tam dmuchać na zimne. No i oprócz kurczę deszczu, który na szczęście jest, mamy też wiatry. Wieje non stop, tak naprawdę. Dzisiaj troszkę mniej, myślę, że tam nawóz bez problemu powinno się rozsiać już bez tam jakichś, no, bez jakiegoś tam znoszenia czy coś. Więc powinno być równo, ale ostatnie dni właśnie to były takie, że no po prostu gałęzie pozrywane i tak dalej, więc no też nawozu taką pogodę się nie posieje, bo no nie o to chodzi, więc no tak czekałem, wstrzymywałem się, no aż w końcu dzisiaj w tą sobotę się udało zrobić. Nawóz mamy jeszcze tutaj od Damiana pożyczony, bo mi brakło, ale pewnie i też mi to braknie. Gdzieś mi braknie jeszcze z Big Bag, tak lekko. No, tak koło Big Baga. Myślę, że powinno braknąć. Zobaczymy. Dawka na pierwsze nie jest jakaś wielka. Jest raptem około 180 kg. Tak, na pobudzenie, no, żeby te rośliny trochę tam ruszyły. Niedługo drugą dawkę się saletrą poprawi. To już tak troszkę bardziej pożywnie, ale no na start, na pobudzenie myślę, że to będzie ok. Jakoś tak nie jestem zwolennikiem, żeby walić tego nie wiadomo ile. A poza tym, no wiadomo, koszty też, kurde, no te nawozy w tym roku no są dosyć, dosyć drogie, zresztą teraz <laughs> z tym koronawirusem całym to jest w ogóle... Co do tego wirusa, no to tak tylko może w dwóch słowach jakoś... Czemu to poprzecznik nie jest do rany? Nie wiem, dziwna sytuacja. <laughs> To tam uważam, że w sumie akurat dobrze tam pozamykali te granice, szkoły i ogólnie te miejsca publiczne, bo jakby nie patrzeć, nawet niech połowa tych dzieciaków zostanie w domu, a połowa i tak to oleje, to i tak jest mniejsze zawsze prawdopodobieństwo, że to się rozprzestrzeni na większą skalę, więc akurat to spoko moim zdaniem.
No i ogólnie dobrze też tam przeciw temu działają. No zobaczymy, jak sytuacja się dalej rozwinie. No nie jest ciekawie, nie jest ciekawie, ale też nie ma co panikować. Sytuacja w sklepach, tu przynajmniej u mnie, nie mówię o miastach, bo w miastach no to faktycznie jest głupota, głupota, bo po prostu wykupują wszystko, ale w takich sklepach wiejskich bardziej, nawet na takich mniejszych wsiach, gdzie jakieś tam wina są czy coś, no to jest okej z produktami, nie ma jakiegoś tam napinki, nie ma tych braków po prostu. No przynajmniej ja nie trafiłem, a ostatnio byłem ze 3 razy właśnie też w Wilno, czy tam ze 4 tak pod rząd, się często nie zdarza. I nie było, więc no, znaczy było wszystko, więc nie było żadnych tam jakichś kolejek i tak dalej, pustych półek, więc w sumie, no nie wiem, ja tam nie mogę stwierdzić ani narzekać, że jest pusto. Ale dobra, no może o wirusie to nie będziemy sobie rozmawiać. Będziemy sobie siać na to pole nawozy, na żyto. Na żytko hybrydowe. Co tu leży? Hamulec, trzeba go będzie zebrać. Ale kamienie to jeszcze sobie muszą trochę poczekać, aż będzie cieplej, bo pierdzielę. Mówię, jest tak zimno, że się nie chce wcale z domu wychodzić, a co dopiero kamienie zbierać, nie? Co do żyta, co do ogólnie do zbóż, powiem wam, że jest teraz fajnie. Dostały tej wody teraz trochę, więc ten nawóz fajnie nam powinien podziałać. Jest fajnie. Czekajcie, zobaczymy, na ile sobie podnieść możemy jeszcze rozsiewacz, żeby wałek nam się nie skrzywił. Myślę, że to będzie ok wysokość. Jeszcze kapeczkę w sumie można. Dobra, zobaczymy, czy nic nie haczy. Ok. Więc też, o czym ja to mówiłem? A, o zboże. Odwrotnie wejścia pod pioł. Bo mi się w tamtą otwierało. O kurde, tak mokro jest? Jakoś mi tak ciągnik przysiadł. O, to dołek może być ciekawy, jeżeli tak tutaj... O kurde. No tak to jeszcze nie miałem. Znaczy, no nie jest jakoś mega mokro czy coś, ale czuję, że mi dupa siada. Kurde. Tatę będzie krzyczał. Wiecie co? Ja sobie wyjdziemy sobie to zobaczyć po prostu. Czy tak jest serio mokro, czy mi się takie wrażenie głupie mam? O kurde. Ale ty to się możesz wyłączyć. O, widzicie jaka lipa? Kurde. Pizga, pizga, pizga. Ej nie no, trochę, no kolejny się nie rżną, nie jest tak źle. Ale musimy tak tę górkę zjeździć, żeby na dołek tam z pustym prawie wjechać. O nie, nie, nie. Nie ma tragedii, ale Trochę siada, no ale też jest pełna rozsiewaczka, to jest jakiś ten nacisk większy. Dobra. Kurczę, odwrotnie te wejścia podpiąłem. Teraz się będę mylił, ale dobra. No nic, nie ma tragedii, póki się nie będziemy rżnąć, pora będzie dobrze. A nie lubię kolejnych rżnąć na polu. Potem jednak kombajnem wszystkim, że opryski, no to trochę jest to denerwujące, uciążliwe, nie? Jakby nie patrzeć. No i cóż. Na polach dużo, dużo herbapolu, w cudzysłowie. No jest tego zielska, no jest chwastów. Niestety nie udało mi się opryskać na jesieni, no jestem zwolennikiem jesiennych oprysków na zboża, jeśli chodzi o chwasty. W tym roku, w sumie w tamtym mi się nie udało tego wykonać z powodu po prostu braku czasu. Bo no nie po prostu nie mogłem ogarnąć, żeby uprawić, zasiać i opryskać tego wszystkiego w ciągu tych tam 3 dni po zasiewie, no nie udało mi się. Jednak no praca wszystko i dupa z tego wyszła, no niestety, dlatego będę musiał na wiosnę pryskać. Ja powiem wam, że na wiosnę no bardzo dawno nie pryskałem, zawsze jednak na tej jesieni staraliśmy się to wszystko opryskać. Ale no cóż, no jak trzeba będzie, no to trzeba będzie, tak? No też niedługo już trzeba by to zapewne zacząć robić, bo już te chwasty wyszły, chwasty są. Ale no też no czekam jeszcze na opryski, czekam jeszcze właśnie też, no czekamy za pieniędzmi za zboże, bo trochę zboże się sprzedało też ostatnio. Ale o zbożu to zaraz. No i będziemy działać, od razu pewnie grzybówka też jakaś pójdzie. Zapobiegawczo zobaczymy, co tam wymyślą, co tam nam zastosują. Bo nawet na ścieżkach, nie wiem czy widać, no to już jest tutaj sporo, sporo miotły niestety, kurczę. No z miotłą to zawsze mam problem na polach, to też nie ma co, nie ukrywam, nie ma co ukrywać. Ale no, jakoś trzeba z tym walczyć, żeby jakoś to tam wyglądało i to było, bo jednak te chwasty, no to tak trochę tego ciągną. Kurczę, jak te ścieżki tu są zrobione, bo chciałbym... Czekajcie, jedziemy sobie tak i pierw tą górkę zrobimy, tylko dosiejemy tutaj trochę do rogu. Będzie trochę sąsiad dostanie, się chyba nie obrazi. Pojedziemy sobie tą ścieżką, a ta sobie zostawimy na potem, bo od rowu to może być deczko mokrzej. Powoli też muszę pod łubin szykować, bo trzeba by zaraz było łubin siać, jakby nie patrzeć. Już czas powoli będzie. Dzisiaj trochę chciałem wyjechać, zobaczymy, czy mi się uda. Miałem taki plan, że po nawozach wyjadę, pouprawiam. Łubin będę siał trochę orkowo, trochę bezorkowo po tej mojej maszynie. Plan mam taki, że po prostu no, było zrobione na jesieni tym kultywatorem.
Moim, po czym przeleżało to zimę i teraz będę jeszcze raz chciał nim wjechać i ewentualnie trochę broną potem to porównać, albo od razu może w to siać, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pola wyglądają ogólnie po ten łubin dobrze, więc myślę, że obejdzie się bez tam jakichś większych problemów. Zobaczymy, czy to wypali, no jak nie, no to pewnie pług i ogień, zobaczymy. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, ale raczej bym chciał bez pługa to zasiać już i nie pchać się tam w jakieś koszty. No i niepotrzebne to jest, no bo tam kurczę jednak to jest taki piach, że to spokojnie powinno dać po prostu radę, nie? Tak w ogóle teraz możecie spojrzeć, zapomniałem powiedzieć, że po prawej tablica moja zdjęta, po lewej tu w ogóle jakieś kable wystają i tak dalej, co się stało. Miałem mały taki incydent nieprzyjemny i się kurczę wzięło i mi się tam bezpiecznik stopił, tu w tym module, o, nadpaliło się, w sumie stopiło. W sumie przyczyny ciężko mi jest powiedzieć, jaka była tego przyczyna. Bezpiecznik był wsadzony dobry, to w 100% mogę powiedzieć, że bezpiecznik dobry wsadzony. Nie wiem, kurczę, raz mi się kiedyś spalił, wymieniłem go na inny, czy na inny, no po prostu na nowy, tak? Wszystko było dobrze i nagle się coś tam spieprzyło, to z fartem i tak, że tylko w sumie tylko takie szkody, a nie jakieś tam, kurde, spalenie całej deski, czy ogólnie całego tutaj, no już kabinet nawet nie powiem, ale no ogólnie wiecie, no ogólnie całego ciągnika, więc no z fartem się udało. Trzeba to przerobić, to bezzwłocznie. Będziemy z tym działać. Dzisiaj to nie wiem, czy się uda. Ale no jutro już trzeba to zrobić, już jakieś tam kostki są pokupowane, przełączniki, tata będzie też tam działał w tym temacie. Chciałem to zrobić oryginalnie, tak jak to było, czyli kupić taki moduł, ale no powiem wam, że koszt takiego modułu jednego wynosi, używanego oczywiście, 100 zł w górę, bo nawet 200 wołają, więc kurczę, trochę jest to dużo, a za dużo mniejszą cenę można to przerobić po swojemu i mieć pewność, że to będzie chodziło długo, no więc pomysł jednak, że to będzie oryginalnie zrobione jak było, no odszedł na bok, będziemy kombinować po swojemu. Zobaczymy, jak to wyjdzie, nie? Wszystko. Miejmy nadzieję, że więcej takiego czegoś nie będzie, no przykra sprawa, ale i tak mówię, dużo szczęścia, że udało się to jakoś tam w miarę szybko opanować i nie ma jakichś większych szkód z tego tytułu, nie? No ten sezon się tak zaczął, no. <laughs> Nieciekawie może trochę, ale no trudno się mówi, no. Tak to już jest. Ogólnie jak tak patrzę po zdjęciach tam ludzi na grupach tak dalej, to niekiedy są takie zboża już piękne, normalnie już kurde wyglądają normalnie jak w takiej późnej fazie wiosennej. Po prostu piękne są zboża już w niektórych regionach Polski i naprawdę pozazdrościć, bo wygląda to ładnie. Aby teraz dalej pociągnąć to i było dobrze, nie? No w sumie ja na te swoje uprawy też narzekać nie mogę.
Póki co jest dobrze, chociaż na jednym polu z pszenżytem niestety, ale zaatakowały nas drutowce. Dziwne to trochę, bo, znaczy dziwne, no może nie dziwne, bo widziałem pola na zdjęciach, które naprawdę są w dużej mierze poszkodowane przez te szkodniki. U mnie to jest raptem no, taki kawałek, no ciężko to nawet taki kwadrat może z 5 na 5 na 10 może, coś w tym stylu, więc nie ma tego jakoś nie wiadomo ile, ale jest. Póki co widziałem, że to stanęło, no się nie rozprzestrzenia, ale kurczę, jakoś tego w okolicy nie widziałem nigdzie i trochę mnie to zmartwiło, że akurat te drutowce tam się pojawiły. Jedyny plus taki, że się mówię, no, że się nie rozprzestrzeniają po prostu i jest dobrze, ale tylko jedno pole w sumie, więc też nie ma tragedii. Tylko tak patrzę, mówię, w okolicy tego nie widziałem, więc no, akurat są przez miedzę, od miedzy, od strony miedzy, mówię tak ze 3 metry w pole. I taki kwadrat potem jest wyżarty dosłownie, nie? Chyba że coś, jakiś jeszcze inny szkodnik, ale no obstawiam, że to jest jednak sprawka tych małych, kurczę, gąsieniczek. No ale cóż, no to cały czas zawsze jakieś tam przeciwieństwa losu są, nic się na to nie poradzi. Trzeba jakoś z tym sobie działać. No rok zapowiada się dosyć dobrze, nawet jeśli chodzi o rzepaki, nie? Rzepaki są piękne, jak się patrzy, jak tam często do pracy jadę, to patrzę na te pola z rzepakami, no to są naprawdę bardzo ładne. Więc rok może być fajny, no jeżeli, mówię, jeżeli sytuacja wirusowa na to wam jakoś nie wpłynie mocno, no i wiadomo później, nie? Susza przecież jeszcze może przyjść, jeszcze można potem gradobicie i tak dalej, ale na tą chwilę jest okej. Więc trzeba się cieszyć, póki jeszcze można. <laughs> Póki jeszcze można. Kolejne vlogi właśnie pewnie będą z Łubi, no już tam będziemy sobie go uprawiać, szykować, siać. Zobaczymy, jak to wszystko się też potoczy. Czy w ogóle będzie można, nie? Co to jedzie? No, myślałem, że sąsiad. To chyba nie. Kurczę, powiem wam, że trochę mnie to zaskoczyło, że tak, nie wiem, na kamerze tego może nie widać, ale takie no są zagłębienia po ścieżkach, znaczy po ścieżkach, po przejeździe po ciągniku takie dosyć znaczne. No to powiem wam, że jak siałem koło domu na polach, tak naprawdę to w jednym miejscu miałem tylko znaczy problem przejechać, nie problem przejechać, tylko w jednym miejscu miałem kolejny porżnięty, ale tam jest zawsze mokro, po prostu to jest taki mały kawałeczek, skrawek pola, który no, który tam po prostu zawsze jest mokro i tyle. No to tam były, ale tak, żeby przed domem gdzieś tam coś więcej się działo, to jeszcze takiego czegoś tutaj nie miałem. Dlatego troszkę mówię, jestem dziwnie w szoku, ale no miejmy nadzieję, Miejmy nadzieję, że kurczę nie będzie na dołku tam gorzej znowuż, nie? To może być różnie, tam bywało czasami ciekawie. Zresztą ten obszar tutaj, to takie zadolenie tu było zawsze mokre. Takie przegięcie na mnie się jechało i się wpadało ciągnikiem i ciągnik stawał. No i dołek, no mimo że na dołku melioracja jest i tak dalej, i tak dalej, zakładana przez nas, to i tak no tam sobie lubi być czasami trochę mokrzej. Ale i tak no jak patrząc po YouTubie czy tam po zdjęciach, no to nie ma tragedii, bo już widziałem filmy, że fajnie se lata po błocie wszystko, więc... A ja jakoś takim zwolennikiem mówię, też tego nie jestem i wolę chwilę poczekać. Niech to przeschnie, niż potem sobie robić po prostu, no samemu sobie, no krzywdę potem, nie, bo będę sam siebie potem klnął niestety. O kurwa. Zjechałem, widzicie, kurde, zagadałem się. Już patrzę, że się nie chce odsuwać nawet, ale ta siewka moja kochana to jest już też bidulka wysłużona mocno. Już ją ruda wpierdala, wpierdziela, przepraszam, źle się wysłowiłem. <laughs> No i ma swoje mankamenty, ale no jeszcze chwilę pochodzi i trzeba by ją też zmienić pewnie w przyszłości. Mylą mi się strony, kurczę. Coś się odsuwać nie chce. Musimy zaraz wyjść tam. Przegarnąć trochę ją. Przegarnąć jakieś rękawiczki. No, te to nowe, to nowych to mi szkoda, dlatego mam jakieś stare. No, tak jak widzicie żyto. No jest tego herbapolu, nie? Miotła, w głównej mierze miotła. Miotła, miotła, miotła. I jeszcze raz miotła, ale no. Kurde, no. U, u. U, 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 u. Jeszcze coś się mało wysiewa chyba. No, mało, trzeba będzie przestawić. Okej, dobra. Już powinno być wszystko dobrze. Chyba ktoś mi tam kręcił, kombinował, może tata coś tam przestawiał przy wysiewie, ale nie wiem. Dobra, i tak, tak czy siak musimy przejechać sobie tędy. No, tym dołkiem, bo potem jeżdżąc tak i tak, no to nie w sensie dookoła, to mi nie dosieje tu, bo to jest trochę z łuku idzie. No i zobaczymy, jak tu będzie. A co tu będzie się działo. Co tu będzie się działo na dole? Ale nie, na razie jest okej. Kamieni to jest sporo, widzę, to już na pewno. Kamieni jest sporo, ale kamienie to mówię, jeszcze pora przyjdzie. Nie, nie ma tragedii. Nie ma tragedii, więc myślałem, że będzie tutaj trochę gorzej, ale jest okej, jest dobrze.
Jest dobrze. Ale już widziałem też, jak ładnie ludziom owies powschodził, co już był siany w sumie początek lutego. Naprawdę bardzo ładnie wyglądają te owce. O, polny popierdalacz. <laughs> Napiszcie, jak tam sytuacja u was. Jak tam raport polowy. Jak u was generalnie z pogodą, jak z zasiewami, z nawozami, na jakim etapie jesteście. Dajcie znać koniecznie w komentarzach. No a cóż, no ja was dziękuję za odcinek, już w sumie nie będę wam tu zanudzał was dłużej też, bo nie ma jakiegoś tam sensu większego gadać o głupotach. I co, do zobaczenia w kolejnym odcinku, który no już niebawem na kanale powinien się pojawić, pewnie już coś tam z Łubinu, coś ciekawszego niż nawozy, bo jakoś nawozy i opryski to są zawsze takie prace, które w sumie są, no są ciekawe dla kogoś, kogo to interesuje. I tak dalej, ale tak do oglądania, po prostu, że oglądania, no to jednak jest troszeczkę takie, myślę, przynajmniej dla mnie osobiście pod względem oglądania jest to mało emocjonujące, aczkolwiek u twórców, którzy tam, no wiadomo, zajmują się tylko i wyłącznie rolnictwem i prowadzą kanały, no to można się fajnych rzeczy dowiedzieć, więc no jest tego plus, nie? Ale cóż, ja wam dziękuję za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia już w kolejnych odcinkach. Cześć!